Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, który nazywa się tak jak ja, Teresa Baranowska-Koczkodan. Dzisiaj dla Was przygotowałam prezentację katalogu aktualnego, czyli 10. Katalog trwa u nas od daty 01.07 do 21.07. Czyli przez 3 tygodnie możemy cieszyć się ofertą z danego katalogu. W katalogu, tak jak jest na okładce, jest napisane, jest dużo wyprzedaży, tak, do minus 60% na produkty. Są nowości oraz są produkty, które już dawno pokochaliście i lubicie po nie sięgać. Tutaj na początku zacznę od akcji Wymień się. Jak zauważyliście, i na okładce mamy żółtą taką meteczkę i tutaj mamy letni maraton wymian, gdzie mamy na stronie 60, 61 opisane więcej o tym programie, tak, o tej akcji. Wymień się to jest, co możemy zrobić. Jeżeli nie jesteście naszym konsultantem, a tylko klientem, wystarczy, że do konsultanta lub klienta przyniesiecie opakowanie zużyte po jakimś tam kremie, nadpoczęte czy nowe, po kremie, który korzystaliście do tej pory, tak? Takie pudełeczko, w znaczeniu opakowanie zostawiacie u konsultanta i wtedy możecie skorzystać z tych cen letniego maratonu do minus 60. To znaczy, że wchodzimy na przykład na jakiś tam krem objęty daną promocją. Zaraz ja sobie otworzę któryś, na przykład ten Ekspert, tak? I tutaj te dwa produkty biorą udział w maratonie, czyli kupujecie te produkty w tej cenie 22,50, tak? I one są właśnie objęte daną promocją. Czyli ceny Was dotyczą te, które napisane są w danym katalogu. Idziemy dalej. Jeżeli mówimy o nowościach z danego katalogu, to ich się sporo u nas pojawiło. Między innymi seria mamy Vitamania, gdzie mamy produkty w tym momencie mandarynka i bergamotka jest naszą nowością, tak? Mamy o taki właśnie krem do rąk. Mamy również mydełko o zapachu mandarynki bergamotki oraz mamy żel mandarynka bergamotka, naszą nowość w tym samym kolorze. Tutaj mieliśmy z tej serii jeszcze inne produkty, na przykład z Vitamanii mieliśmy mango i papaja, tak, mieliśmy karambole i marakuję, więc te produkty również na Was czekają, a teraz są w promocyjnych cenach, bo dowolny żel pod prysznic za jedyne 5,50. Możecie poznać i nowość, i te produkty, które wcześniej były u nas w katalogu, a na przykład ich jeszcze nie poznaliście. Zachęcam Was również do poznawania naszych kremów serii Bloom. O tych kremach mówiłam w poprzednim katalogu. Seria Bloom to jest seria dla pań 35+, 45+ oraz 55+. Co jest ważne? Czy nasze produkty są drogie? Słuchajcie, patrzcie się. Tutaj za jedyne 71 zł i 80 groszy macie zestaw czterech produktów, bo macie krem nocny, macie krem dzienny, krem pod oczy oraz serum do twarzy. Akurat on jest na bazie produktów, czyli kwiatów jaśminu dla pań 35+. I ten zestaw możecie mieć w cenie 71,80 za wszystkie trzy produkty. Tak samo jest z serią dla pań 45+ o zapachu tuberozy. Też mamy krem nocny, dzienny, krem pod oczy oraz serum oraz zestaw na bazie irysu 55+. Również mamy krem dzienny, nocny, pod oczy oraz serum i ten zestaw również kosztuje 71,80. Jeżeli mówimy o nowościach z Faberlica, <clears throat> to już wcześniej poznaliście nasze produkty, ja o nich opowiadałam, seria Iseul, tak, gdzie mamy tutaj olejek do mycia buzi i masażu Transformers, tak, bo jak nie dodajemy do niego wody, to jest to olejek, jak dodamy wody, mamy świetny produkt do mycia buzi. Mamy tutaj tak zwaną łagodną piankę do mycia twarzy, mamy tonik do tonizacji, krem do twarzy oraz nocną maskę, którą możemy zaaplikować na buzię i dopiero z rana ją po prostu usuwamy. Ona zresztą, ta maska też bierze udział w letnim maratonie, czyli ona po rabacie w tym momencie będzie Was kosztować 55,90. Natomiast co do nowości z tej serii Iseul, pojawiły się jeszcze dwa produkty, czyli żelowy krem do twarzy, tak, który ma bardzo lekką konsystencję, tak? I ta seria ma za zadanie zrobić nierealny czok-czok, czyli w tłumaczeniu mocno nawilżyć naszą skórę, tak? Wiemy, że skóra mocno nawilżona po prostu później starzeje się, tak? Bardziej wygląda ładnie. I do tego mamy teraz na promocji też witaminowy serum do twarzy, tak, który też również dołączyło do serii Iseul, które ma, te wszystkie składniki mają w sobie za zadanie mocne nawilżenie oraz dbanie o to, żeby się nam skóra nie przebarwiała, tak? Czyli to jest seria taka, która nam naszą skórę ma odbarwić i dbać o to, żeby skóra po prostu nie przebarwiała się. W nowości mamy również tutaj produkty do higieny intymnej. Mamy tutaj serię naszych podpasek nocnych, dziennych i codziennych wkładeczek, które już dawno były w naszym katalogu. Natomiast w tym katalogu pojawił się mus do higieny intymnej, taka pianka o bardzo ładnym, takim migdałowo-kokosowym zapachu. Jest bardzo delikatna, radzi sobie z usuwaniem przykrego zapachu w sferach intymnych na długo. Powiem szczerze, że mój mąż również skorzystał z tego produktu i to już korzysta od kilku dni i jest zachwycony. Powiedział, że dla panów ten produkt również powinien się spodobać panom. Co jeszcze mamy w tym katalogu? Z nowości mamy produkty, całą serię produktów na bazie składników bardzo delikatnych, No Snow, gdzie mamy tutaj szampon, balsam na bazie bambusa. Tu mamy i szampon, i balsam w jednej butelce. Ten produkt już mam, przetestowałam, widzicie, jak wyglądają moje włosy po umyciu tym produktem. Włosy są zadbane, bardzo dobrze się rozczesują. Ten produkt nie pieni się mocno, co daje oczywistą informację, że są nam naprawdę bardzo delikatne składniki. Jest właśnie na bazie produktów, które mają dbać o to, żeby u nas nie było łupieżu, tak? Dla panów mamy tutaj z tej serii szampon balsam dla panów, też przeciwko łupieżowy. On ma w sumie bardzo dużo mentolu w składzie i bardzo ładnie mentolem pachnie, ale też ma składniki, które mają dbać przeciwko wypadaniu włosów, tak? Czyli ma wzmocnić jeszcze fryzurę męskich włosów, żeby włosy były nie tylko bez łupieżu, ale również mocne. Z tej serii mamy również dwa produkty dla tych, znaczy dwa produkty, tak, ale cztery butelki dla tych, którzy lubią mieć balsam i szampon osobno. Mamy serię na bazie morskich minerałów, gdzie mamy szampon i balsam do włosów i na bazie zielonej herbaty, gdzie mamy również szampon i balsam.
To jest kontrola włosów przetłuszczających się, a tu mamy przeciwko wypadaniu włosów, właśnie minerały morskie mają spowodować odżywienie i wzmocnienie naszej skóry głowy. Z nowości mamy również jeszcze produkty takie przydatne paniom przy biustonoszach. Mamy silikonowe poduszeczki pod ramionczki, żeby gdzieś się nam te żeby ramionczka nam się nie wgryzały, klipsy do ramionczek, silikonowe wkładki do miseczek biustonosza oraz silikonowe ramionczki, żeby nam ten biustonosz był mało widoczny pod bielizną. Z nowości to by było na tyle. Jeżeli na przykład mówimy o tym, co jeszcze ciekawego, katalog jest pełen wyprzedaży. Ja Was zachęcam do na przykład skorzystania i kupienia sobie serii Botanika do farbowania włosów. Możecie sobie też również kupić taki katalog odcieni. On wygląda tak. Lub na przykład zgłosić się do konsultanta. Jeżeli nie jesteście konsultantem, gdzie można sobie zobaczyć, jak wyglądają nasze włosy po farbowaniu. Słuchajcie, ja Wam powiem takiego newsa. Byłam w drogerii, tak? Chciałam popatrzeć w ogóle, co w trawie piszczy w kosmetykach, więc poszłam sobie pozaglądać i wzięłam między innymi katalogi do rąk z farbami. Powiem Wam, że przeraziłam się, bo jeżeli byście zauważyli, nasze włosy nawet w katalogu są bardzo ładnie pofarbowane, nie mówiąc już o głowie naszych włosów. Nasze farby bardzo dobrze kryją śliznę. Nasze farby zostają długo na waszej głowie, tak? Na przykład No Snow, seria przeciwłupieżowa jest serią, która walczy z łupieżem, ale nie niszczy nam koloru farb na naszej głowie. To jest bardzo ważny plus i argument za tą farbą i za tą serią właśnie myjącą. Wyprzedaży jest sporo w katalogu. Na przykład możemy korzystać dwa dowolne zapachy z serii Urban Legend w cenie 34,90 każdy, tak? Na przykład nasze seria Aromania, dwa produkty z serii Aromanii po 16,50 każdy za sztukę, trzy po 12,90, gdzie można miksować te zapachy, tak, dowolnie, tak jak chcemy. Natomiast jeżeli jesteście nową osobą, która chce po prostu zostać naszym klientem, wystarczy przy rejestracji na stronie Faberlica, jeżeli Wam się podobają moje filmy, chcecie ze mną współpracować, chcecie korzystać z mojej wiedzy, wystarczy przy rejestracji napisać numer konsultanta, czyli 700 909 883. Jeżeli chcecie poznać plan marketingowy lub poznać produkty, firmę, jak to działa, można do mnie zadzwonić 668 015 100. Natomiast jeżeli chcecie do mnie napisać maila, to wystarczy napisać do mnie albo poprzez Messengera, tak? Messenger na Facebooku jestem jako Teresa Baranowska-Koczkodan z dopiskiem przy końcówce biznes, tak? Natomiast jeżeli mówimy o maila, to wystarczy wpisać t.baranowska-koczkodan jednym ciągiem, potem damy .faberlic@gmail.com, tak? Zachęcam do mnie napisać. Natomiast jeżeli chcecie się zarejestrować, to tak jak powiedziałam, na stronie Faberlica wystarczy podać mój numer konsultanta 700 909 883 i wtedy robiąc zamówienie z danego katalogu na 104,90 zł, dostajecie 20% rabat na swoje pierwsze zakupy oraz zostanie do Was przygotowany prezent produktów za 37 zł, które możecie odebrać od następnego katalogu, czyli od daty 22.07. To by było na tyle dzisiaj co do katalogu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten film i był on dla Was treściwy i znaleźliście dla siebie tam produkty, po które chętnie sięgniecie w danym katalogu. Do następnych spotkań. Zachęcam Wam subskrybować kanał, być na bieżąco z tym, co umieszczam na kanale. Niedawno pojawił się film o naszej silikonowej gąbce do mycia warzyw, owoców oraz naczyń. Poszukajcie tego filmu i pooglądajcie. Warto zobaczyć, jak się zachowuje ten produkt. Do następnych spotkań. Pa!